Rozmowa o 9.
Rozmowa o 9 w Radiu Gorzów.
Augustyn Wiernicki, prezes Stowarzyszenia Pomocy Bliźniemu imienia Brata Krystyna w Gorzowie, jest gościem Radia Gorzów. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Czy oglądał pan wczoraj mecz polskiej reprezentacji?
Proszę pana, do momentu pierwszego gola, co mi się bardzo spodobało, a potem poszedłem do swoich zajęć.
Aha, bo ja też oglądałem, powiem szczerze, na przykład, że mi się tak przypomniały czasy, jak to się za blokiem grało w piłkę, bo to taki poziom mniej więcej widowiska, bo ja nie mówię o poziomie umiejętności piłkarzy, broń Panie Boże, tylko tak raczej o tym, jak to wyglądało.
Tak, tak.
Czy pan też miał podobne odczucie, że najładniejsze to dla oka jednak nie było widowisko?
No niestety nie tym się martwię. Zawsze uważałem, że nasza drużyna jest dobra, dawniej wielka, bo jeszcze to przeżywałem kiedyś. No dzisiaj widzę, że jakiś kryzys nie tylko w różnych innych sprawach, ale także i w piłce się pojawił.
Może to jest kwestia tego, że nowy trener, że to trzeba wszystko pozmieniać, że to musi wszystko okrzepnąć. No jednak ta zmiana trochę kosztuje i zmiana stylu gry i tak dalej. Ja się tak nie znam na piłce bardzo, tak próbuję sobie to raczej tłumaczyć.
Wie pan, ja się też nie znam, ale wiem, że piłka wyrasta z tej małej szkoły piłkarskiej, gdzieś tam w szkołach, prawda, w klubach. I myślę, że gdzieś tutaj na tym etapie jest to zaniedbane. I potem no niestety nie wyrastają nam wielkie postacie, bo je trzeba kształtować od maleńkości.
Tak. To my tak chętnie, my tak jak Polacy, że tak trochę nie znamy się, ale chętnie się wypowiemy na temat <laughs> piłki nożnej. Na temat piłki się wszyscy przecież znają.
No tak, tak.
<laughs> Dobra, przejdźmy do tego, co w Gorzowie, bo jak pan patrzy na to, co dzieje się niepokojącego, naprawdę niepokojącego w inwestycjach tych kluczowych, tych, na których zakończenie czekają mieszkańcy Gorzowa. Mam na myśli na przykład DK22, wylot z Gorzowa, gdzie no, przyzwyczailiśmy się już, że tam są pewne utrudnienia. Ulica Łukasińskiego jest już przejezdna na szczęście, ale wylot na Gdańsk no, nie wygląda najlepiej, jeżeli chodzi o ten ruch. Prace stanęły w sensie takim, że podwykonawcy tam pracują, bo wczoraj przejeżdżałem, patrzyłem, ale no główny wykonawca zszedł z placu budowy i negocjuje podwyżkę w taki sposób. Czy to jest taki sposób stawiający miasto pod ścianą, pana zdaniem?
Proszę pana, no po pierwsze te inwestycje miejskie w ogóle jakoś się trochę ciągną, bo poprzednie, skończone zresztą, których już efekty widzimy, też się trochę ciągnęły. Natomiast, proszę pana, teraz mamy trochę inflacji i już to zaburzyło cykle inwestycyjne. Rzeczywiście miasto staje pod murem, ale no, to jest problem zarządzania w warunkach inflacji. Inwestor, ale także wykonawcy muszą wiedzieć, że inflacja da się we wznaki i w pewnym momencie główny wykonawca inwestycji będzie miał problem z realizacją swoich zobowiązań wobec podwykonawców, a ci z kolei nie będą mieć siły dalej do realizacji tychże inwestycji.
No ten proces jest znany w ekonomii, znany w gospodarce. No nie wiem, dlaczego tutaj nie został przewidziany.
No ale to nie tylko DK22, bo to też hala widowiskowo-sportowa, to też inne polskie miasta, o czym wczoraj na antenie Radia Gorzów mówił wiceprezydent miasta Jacek Szymankiewicz.
Oczywiście, że tak.
Pytanie w takim razie, czy pana zdaniem to miasto popełniło jakiś błąd?
Ja myślę, że obydwie strony. Inflację trzeba rozumieć, w inflacji trzeba umieć żyć, w inflacji trzeba umieć gospodarować. I należy przewidywać, jeżeli inflacja jest na poziomie 16% czy 15%, to znaczy, że o tą kwotę i tak inwestor, jak i wykonawca będzie miał kłopoty. No i to należało przewidzieć. Ale myślę, że to się też i da naprawić.
Mhm. No, pytanie, jak to się potoczy dalej, bo na ile wiadomo, że są to negocjacje. Negocjacje mają to do siebie, że jest to trochę taka gra, no tylko że to jest gra kosztem jednak tego, co dzieje się na budowie i to, czego doświadczamy my, kierowcy, mieszkańcy tego miasta.
No jest to kosztem tego naszego oczekiwania. No chcielibyśmy już te inwestycje, żeby się zakończyły, chcemy z nich korzystać. One całkiem nieźle na tym etapie mimo wszystko wyglądają. Jakaś nadzieja jest na poprawienie także i ruchu, ale także i ta nasza hala, na którą tyle lat czekamy. To wszystko się zgadza. Ja myślę, że obydwie strony muszą szybko podjąć rozmowy i naprawić ten stan rzeczy, który jest.
W najbliższą niedzielę zmieniamy temat. Jest w Gorzowie, w województwie lubuskim, bo to jest kilka, jeżeli nie kilkanaście miejscowości, miast województwa lubuskiego i w całej Polsce rzecz jasna marsze papieskie będą. To jest 18. rocznica śmierci Jana Pawła II. W Gorzowie taki 4-kilometrowy marsz rozpoczyna się w niedzielę po mszy o godzinie 18 msza w katedrze, a później uformowanie tego przemarszu i przejście.
Tak jest.
Wczoraj było też takie spotkanie organizacyjne. Coś się zmieniło, czy wszystko jest tak, jak było planowane?
Nie, nic się nie zmieniło. Podsumowaliśmy tylko stan naszej organizacji, jak to wszystko wygląda. Jednak każde takie przedsięwzięcie, ona ma swoje także i utrudnienia, jakąś taką filozofię organizacyjną, no do której się trzeba dostosować. Na dzień dzisiejszy wszystko jest dobrze. Marsze potrafimy organizować. Ten też, myślę, będzie dobrze zorganizowany. A marsz jest ważny, bo jest z okazji rocznicy, kolejnej rocznicy śmierci Jana Pawła II. A w Gorzowie przeżywamy to szczególnie, bo tutaj mieliśmy Ojca Świętego i pamiętamy go jeszcze z 97 roku.
Pamiętamy doskonale, ale też pytanie, no właśnie, bo to jest 18. rocznica. Ktoś powie, no to nie jest jakaś okrągła rocznica, 20, 15, 10.
18. rocznica.
Dlaczego to jest taki wyjątkowy marsz? Tegoroczny.
Tak, no ja myślę, że każda rocznica jest wyjątkowa, bo ona nam przypomina tą wielkość tego naszego papieża. Mówię naszego, bo Polaka.
Wracamy, nie zapominamy trochę, potem w te rocznice wszystkie wracamy z tą pamięcią do tej wielkości, prawda, naszego wielkiego Polaka i w tej historii. A ona jest taka też i szczególna, bo wiemy, że no trochę zaczęto naszego papieża krytykować, gdzieś tam zaczęto coś insynuować, opierać się o jakieś nieprawdy, półprawdy i tak dalej.
Zaczęto insynuować, przepraszam, że wchodzę w słowo, w związku z materiałem Franciszkańska 3, który był wyemitowany w stacji TVN, bo autorzy tego materiału sugerują, że Karol Wojtyła, wiedząc o pedofilii w kościele, miał chronić dopuszczających się jej kapłanów. O to chodzi.
No panie redaktorze, ja też mogę coś wobec pana sugerować. No, byłoby to uczciwe? A pan, proszę pana, ja do pana przyszedłem, a pan by mi tu zaczął sugerować.
Tylko wie pan co, panie... Tak.
Wiernicki, ty na pewno wiedziałeś.
Tylko wie pan, jaka jest różnica, że ja żyję i mogę się obronić.
No. O, widzi pan. I to jest ta wielka nieuczciwość. I to nie tylko w stosunku do Ojca Świętego to zastosowano. To jest pewien chwyt szczególny, specyficzny, kiedy zaczyna się osobę atakować, kiedy on już bronić się nie może. Zanim się obroni, to już się coś tam do tej osoby przyklei, prawda? No i tutaj to zastosowano. Jest to ogromna, wielka nieuczciwość i insynuowanie, mówienie, że na pewno coś ktoś tam wiedział. Wie pan, no ale co tu będę tłumaczył? To się samo tłumaczy. Jest to nieuczciwe.
Ale widzi pan jakiś szerszy kontekst, dlaczego akurat w tym czasie, kiedy rozpoczyna się kampania wyborcza, kiedy no ona się już rozpoczęła tak naprawdę, kiedy mam wrażenie, i nie tylko ja, bo wiele osób mówi, wyjątkowo brudna kampania przed tymi wyborami jest, bo wyjątkowo duża jest determinacja, chęć no i powrotu do władzy, i utrzymania władzy, no wiadomo jakie są interesy. Polityczne oczywiście.
Proszę pana, no, walka o władzę, no, to jest jakiś bardzo ważny element demokracji i tutaj nie możemy mieć pretensji, tylko dlaczego tak niskich chwytów, co niektórzy się chwytają.
Tylko czy walka jest demokratyczna?
No z tą demokracją, wie pan, to można teoretyzować i różnie mówić, ale tak, ale no, na dzień dzisiejszy jeszcze nie mamy lepszego rozwiązania, jeżeli chodzi o funkcjonowanie państwa.
No, pan wywołał ten temat, więc <laughs> kontynuuję.
Demokracja być musi i tutaj nie możemy dyskutować. Natomiast te różne mechanizmy, które zaczyna się wprowadzać, bardzo nieuczciwe w pogoni za władzą, no one pokazują nam, że niektórzy potrafią chwytać się no, najniższych różnych i z różnych najniższych pobudek.
I w tym kontekście ten marsz, ta manifestacja, bo to jest manifestacja, co ona ma dać?
Wie pan, znaczy my, no powiedzmy sobie, że marsz jest jakąś manifestacją, no można go tam różnie interpretować, nazywać, definiować.
Idziemy dlatego, proszę pana, że szanujemy Jana Pawła II. Jego wielkość jest niepodważalna. Jeżeli ktoś dzisiaj chce podważyć wielkość naszego rodaka, papieża Jana Pawła II, to znaczy, że źle myśli wobec Polski. To znaczy, że Polsce źle życzy. Nie wolno jest podważać nie tylko Jana Pawła II. Pan sobie wyobraża, gdyby ktoś dzisiaj tam zaczął podważać naszych wielkich historycznych bohaterów? Jakby ktoś chciał podnieść rękę na Piłsudskiego, Witosa, Dmowskiego, Daszyńskiego. Proszę pana, to jest nasza tożsamość. To znaczy tylko wróg to może zrobić i w tych kategoriach musimy to rozpatrywać.
Pytanie, jak się ta kampania potoczy, bo to jest rzeczywiście niesamowite, że Polacy przed Polakami bronią Polaka, no bo tak to wygląda. Kończąc wątek i temat Marszu Papieskiego, przypominam, że msza święta w najbliższą niedzielę 2 kwietnia o 18 w katedrze, później wierni przejdą ulicami Chrobrego, Jagiełły, Walczaka, Piłsudskiego, Górczyńską, Pluty na plac Jana Pawła II, na którym oczywiście 2 czerwca 1997 roku papież spotkał się z ponad 400 tysiącami wiernych.
400 tysięcy osób.
Jeszcze inny wątek chciałem z panem poruszyć, bo nie tak dawno zmieniły się przepisy dotyczące finansowania pobytu obywateli Ukrainy. Pan pomaga wielu tym osobom, które uciekły przed wojną, tutaj u nas się schroniły w Gorzowie. Jak to ta zmiana stawki, zmiana zasad, bo to chodzi o to, że ograniczono tę pomoc państwową, tak to nazwijmy, dofinansowanie jednej osoby, pobytu jednej osoby. Jak to wpłynęło na być może jakieś ruchy związane z wyjazdem? Czy zmniejszyła się liczba osób już po tym czasie, po tym ponad miesiącu, od kiedy te przepisy weszły?
No trochę się zmieniło, dlatego że te przepisy, które weszły, one mają swoją logikę. To znaczy one mówią mniej więcej tak. Jeżeli jesteś zdolny do pracy, jeżeli chcesz tutaj być, no to musisz zadbać o siebie. I rzeczywiście gdzieś 20% Ukraińców, a raczej Ukrainek, bo to większość to są kobiety z dziećmi, zostały jakby poprzez to zmobilizowane i nawet sobie nieźle radzą. No ale ta 80% to są matki z dziećmi, one nie mogą pracować, ale na to jest przepis, który mówi wyraźnie, jeżeli nie możesz pracować, jeżeli nie masz zdolności do pracy, jeżeli może jesteś w okresie emerytalnym czy chory, jeżeli masz na przykład trójkę dzieci, albo nawet jak masz jedno dziecko, a nie masz możliwości pracy, to ci też pomożemy. Także my tych ludzi nie wyrzucamy, ale jest to jakiś element takiej motywacji, tak, do usamodzielnienia się i to zostało już wykorzystane, widzę, przez wielu.
Motywacji i usamodzielnienia. Mhm. Tak. I jeszcze w maju kolejny, następny krok w tych przepisach, prawda? No bo tam wtedy już do połowy będzie stawka zmniejszona.
Tak, ale też wobec tych, którzy No, mają szansę pracy no, i powinni się usamodzielniać u nas.
Mhm. Ale jak oni...
No nie może być, to nie może wszystko trwać w nieskończoność.
No to jest jasne, tym bardziej, że jesteśmy ponad rok po tym momencie tego szoku i wiadomo, że na początku tam nikt nie dyskutował.
Tak.
Ale jak w ogóle obywatele Ukrainy, którymi pan się opiekuje, jak oni przyjęli tę zmianę przepisów? Ktoś zareagował w taki sposób, no dobra, już nas tu nie chcecie?
Nie, takiej reakcji nie było. Natomiast no, było to jakieś zakłopotaniem u tych ludzi. Niektórzy szybko się nauczyli języka polskiego i znaleźli pracę. No, my mamy 150 osób w miejscowości Długi w ośrodku kolonijnym. Tutaj w Gorzowie też mamy gdzieś około tam 20, 30 do 50 osób ciągle. I widzimy, jak to się wszystko odbywa. Był szok wobec niektórych. Co my teraz zrobimy, prawda? No ci, którzy się nauczyli języka, no to nie mają żadnego kłopotu. Kompletnie. Po nich nawet przedsiębiorcy przyjeżdżają, bo często to są ludzie bardzo pracowici, potrzebni i nie ma kłopotu. Ale ci, którzy mają trochę gorsze zdolności językowe, no trochę mają kłopoty. Na przykład mamy panią prokurator, mamy na przykład lekarkę. No ona się polskiego za bardzo nie nauczyła. To jak ona napisze receptę na przykład dla naszego pacjenta?
No tak. A pani prokurator to na przykład w jakim tutaj zawodzie by się chciała odnaleźć u nas?
Proszę pana, ale to wykształcenie wystarczy, na przykład, że ona pracowała i w biurze, i gdzieś w jakichś innych usługach. No myślę, że w prawniczych chyba nie, bo to trzeba byłoby trochę więcej czasu.
No to język wiadomo. Myśli pan już, ostatnie moje pytanie, że wiosna, która już tak, jakby każdy czuje, że ta wiosna nadchodzi, inaczej się człowiek zachowuje, oddycha i jakoś tak optymistycznie spogląda, czy to też zmieni coś, mam na myśli w szukaniu pracy przez obywateli Ukrainy, czy to też jakoś pobudzi ich do tego, żeby znaleźć pracę, bo też większe możliwości na rynku się pojawiają.
Oczywiście też, ale też widzimy, że większa aktywność się zaczyna także i w przedsiębiorstwach. No, ja na co dzień jestem przedsiębiorcą przecież i też widzę, że styczeń, luty jest takim okresem pewnego przestoju. Nawet z pewnym obawą patrzyłem na to, co się na rynku dzieje. Teraz widzę, że zaczyna się całkiem niezłe ożywienie. To trzeba będzie wykorzystać. No a wiosna jest takim momentem, kiedy zaczynamy się jakby od nowa swoim życiem cieszyć, bo nam słońce świeci.
I tym optymistycznym akcentem kończymy. Były radny Gorzowa, przedsiębiorca, prezes Stowarzyszenia Pomocy Bliźniemu imienia Brata Krystyna w Gorzowie, Augustyn Wiernicki był gościem Radia Gorzów. Dziękuję i zapraszamy oczywiście w niedzielę na Marsz Papieski od 18.
Oczywiście zapraszamy na Marsz Papieski. Pokażmy, że jesteśmy patriotami i swoich bohaterów, swoje autorytety mamy.
Dziękujemy.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o 9 w Radiu Gorzów.